Witaj w medytacji na opanowanie swoich emocji. Upewnij się, że masz ciche i wygodne miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Ważne, aby twoje plecy były proste, a ciało zrelaksowane. Zamknij oczy i zacznij od kilku głębokich oddechów. Wdech i wydech, aby się uspokoić i zrelaksować. Oddychaj głęboko. Skup całą swoją uwagę na oddechu. Obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Nie próbuj kontrolować oddechu. Po prostu go obserwuj. Oddychaj głęboko. Skieruj swoją uwagę na różne części ciała, zaczynając od stóp, idąc w górę aż do głowy. Zauważ, jak twoje ciało czuje się w tym momencie. Jeśli poczujesz jakiekolwiek napięcie, spróbuj je świadomie rozluźnić. Pamiętaj o głębokim oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Obserwuj swoje ciało. Poczuj, jak powietrze rozchodzi się po każdej części twojego ciała. Skup się teraz na swoich emocjach. Jakie uczucia są obecne w tobie w tej chwili? Bez osądzania po prostu je zauważ. Mogą to być emocje takie jak smutek, złość, strach, radość czy spokój.
Spróbuj nazwać każdą emocję, którą odczuwasz. Na przykład możesz powiedzieć sobie w myślach: czuję smutek, czuję złość, czuję radość. Postaraj się odnaleźć te uczucia. Postaraj się je nazwać i wyrazić w sobie. Skup się na fizycznych odczuciach związanych z tymi emocjami. Czy czujesz napięcie w klatce piersiowej, ucisk w żołądku, ciężar w ramionach? Zauważ te doznania bez oceniania. Poczuj, gdzie czujesz swoje emocje. Pozwól sobie na pełne odczuwanie swoich emocji. Pamiętaj, że każda emocja jest naturalna i zasługuje na uwagę. Nie próbuj ich tłumić, ani ich się pozbywać. Zaakceptuj je takimi, jakie są. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem wypuszczasz te emocje na zewnątrz. Możesz wizualizować, jak negatywne uczucia opuszczają twoje ciało w formie ciemnej chmury, która rozpuszcza się w powietrzu. Możesz zrobić tak z każdą emocją, która wprowadza niepokój w tobie. Wyobraź ją sobie, poczuj, a następnie wypuść w przestrzeń. Poczuj swoje emocje. Poczuj je w swoim ciele.
Podziękuj sobie za to, że poświęciłeś czas na zrozumienie i uwolnienie swoich emocji. Podziękuj także swoim emocjom za to, że były częścią Twojego doświadczenia. Pamiętaj o głębokim oddechu. Wróć do spokojnego oddechu. Oddychaj głęboko. Skup się ponownie na swoim oddechu. Zauważ, jak Twój oddech jest teraz spokojniejszy i bardziej zrównoważony. Oddychaj głęboko. Zrelaksuj się. Poczuj się wolny od złych emocji. Powoli możesz otworzyć oczy. Zwróć uwagę na otoczenie, na dźwięki wokół ciebie. Zrób kilka delikatnych ruchów, aby rozruszać ciało. Możesz wyciągnąć wnioski z tego, co przeżyłeś, z tego, co doświadczyłeś. Dziękuję. Namaste.